I am Japanese samurai.
Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Jak co piątek kolejny odcinek i kolejna rola crewmate'owska. Trzeba troszeczkę więcej ich na kanale pokazywać, żeby nie myśleli tylko, że kłamię jako impostor. Kłamię też jako legitny, uczciwy crewmate, ale jako crewmate kłamię dla dobra ogółu, dla wyższego dobra. I teraz tak, tutaj pierwsza runda, bardzo się wystraszyłem, ale na szczęście Meeting nas uratował.
Skończy. Coś tak czuję.
Tym, w ofisie. Znaczy nie w ofisie, tylko przed wejściem do ofisa.
Steve, tak on umarł sekundę temu.
Nie umarł sekundę temu, on już tam leżał.
Umarł. Przykro mi, Steve'ek, że na Wejta trafiłeś.
Egze, egze, egze.
Naprawdę mi przykro, Steve.
Nie wiem, mi się wydaje, że to seks akurat.
No, no, ale no niestety wiem o tym ciele, że ma literalnie sekundę.
Na pewno o tym?
Tak, na pewno to ciało.
Może o innym.
Nie, jestem przekonana, że to to.
A te ciała w elektryku?
No to chyba o innym.
Mm.
No nie pykło ci.
Nie, nie wiem, ja weszłem tak na chwilę do, elek- do elektryka, ale ja poszłem na dół potem.
No ale byłeś tam z Serkiem.
No tak, ale poszłem potem w dół.
No ale Serek nie żyje.
Czy ja Serek dead? Jezu, nie zauważyłem.
No serio, nie żyje.
No wiesz, jak to wygląda.
Mm, ale chyba jeszcze Krychak był w elektryku.
Coś, coś jeszcze wie?
Ej, tu Red P W zobacz.
To wina ekipy.
No, no to czemu leży jego pół ciała w okolicach elektryka?
No, nie takich rzeczy.
W jakich okolicach elektryka ja go pod ofisem znalazłem?
No. Jak mógłbyś go pod opisem znaleźć?
No bo on tam był.
Jak w paczce w labie byłaś, to co ty, co ty teraz gadasz w ogóle?
Nie był. No, mam pewne informacje.
No a, okej.
Kontrwywiadowcze?
Cheaty Wojtusia.
Tak, tak.
Jakiś pewnie mystik, tylko że sobie ten. Tylko że ktoś inny gdzieś jeszcze padł i, i coś nie wyszło. I myśli, że to ja.
No niestety nie, Mystic. Mam dokładne informacje o tym ciele. Ze względu, że coś zrobiłam z Chiefskiem. I no.
Czemu go zabiłeś?
Nie zabiłam Chiefska.
Dobra.
Znalazłaś nóż w jego kieszeni.
Chiefsek był czyściutki.
Dawaj pluska tak wolno, co nie?
Plusk.
Tajemnica.
No, bombę.
Ligo.
Coś jest pluskwa, chłopie.
Bombę ze Stellara.
Dobra, nie wiem, skip mo, bo nie wiem, nie ma sensu na razie.
Ja wam mówię, że to jest Steve'ek, ale możemy dać sus.
I teraz tak, tutaj prawie głosując na Steve'ka zrobiłem P P G. Na szczęście pierwsza runda i go nie wywalili, ale niepotrzebnie zaufałem kwas. Dla was lekcja tutaj będzie taka, nie róbcie nic pochopnie, bo gdyby Steve'ek wyleciał, tej gry nie udałoby się wygrać. Ale udało się wygrać, udało się zrobić coś fajnego, więc tutaj przechodzimy taska i to jest bardzo fajne combo, bo mamy radar i transporter, więc To też mi tyłek w pewnym sensie, wydaje mi się, uratuje. I teraz tak, tutaj zagrywka taka, że trzeba iść do specimena, trzeba zrobić taska i często, gęsto jako transporter nie chcę się wychodzić z ze specimena, więc można użyć mocy. Więc tutaj wybrałem losowo sobie w Robsona, zamieniłem ze sobą i stało się to.
Yes, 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 yes. Yes.
Uuu, uhu, hu, hu, hu.
To jest please, czy co? A nie, jednak nie.
Hu, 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 hu.
<clears throat> To tak, trup rakietka.
Nie ma.
Uhuhu, dokładnie tak.
E, Ja nie chcę nic mówić, ale Steve'ek y, od, właśnie bie, biegł koło rakietki.
Dokładnie tak. E, a ja nie chcę nic mówić, ale było światło zgaszone i ty nie widziałeś, że zabijasz na moich oczach?
Co?
Małe wyjaśnienie. Tak, to jest kłamstwo. Kłamstwo dla wyższego dobra wspólników. No bo inaczej by mi nie uwierzyli.
Co?
No, Robson zrobił pepeczkę.
To?
Yy, Robson zrobił pepegę.
Jaką tak zwaną?
Kolego, ładnie tak...
No, zabił na moich oczach.
Ładnie tak.
Serio?
Serio. Znaczy było światło zgaszone i ja akurat się, wiesz, yy, wynurzam i on zabija na moich oczach.
Ale... Mm, dziwne, szczerze.
Gawwik, a to czasami ty nie jesteś.
Bo szedł krytyk. Na sto procent nie ja.
A Robson co ty na to?
Ciało ma dwa, dwie sekundy.
Dokładnie tak. Na moich oczach padało.
No tak, ale chwila. Ale dajcie na się wytłumaczyć, co nie? Tylko chyba, że nie ma Robsona.
Robson.
Robson.
Ja, ja nie wiem, jak się do tego odnieść, jak ja mam się wybronić z tego oskarżenia.
No, że cię tam nie było, co nie?
No, no zniknąłem, tak, zniknąłem,
Właśnie.
A, okej, dobra, spoko.
zniknąłem.
Znaczy mi się,
Warfling to był. Warfling sto procent legit, no scam.
mi się wydaje, że to może być właśnie Wybson, bo Wybson e, był podejrzany, przy, Kuba podejrzewał, że to Wybson. E, teraz Kuba nie żyje i znowu są podejrzenia na Wybsona.
Że jak chcecie mnie wygłosować, to wygłosujcie. Ja się nie obrażę.
No...
Chyba że z Jesterem, ale no nie wiem.
Nie, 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 nie. Na moich oczkach dziabnął.
Nie no, ja zap- ja- nie no, ja zapraszam na głos na mnie.
Dobra.
Gorąco zapraszam.
Dobra, wjechali na psychę, moja taktyka, czy co?
Ja mam wrażenie, że mamy wampiry i wampirami jest Steve'ek Wróbson, a impostorami jest Bober, Wany i nie wiem.
<laughs> Był taka wika. A takie Robson was the Jester, albo was the Veteran, albo was the Hunter, co nie? Albo Morphling.
<laughs> Oj Boże, to jest chyba najlepsza moja gra transporterem, nie? No właśnie, widzieliście, co się stało. Udało się po prostu idealnie wteleportować. Tak sobie teraz myślę, montując ten materiał. Takie świeże przemyślenie. W sumie to ja ich nie do końca okłamałem, bo Powiedziałem prawdę, bo w momencie mojego teleporta z nim ciało upadało, więc tak prawie to widziałem, nie? <laughs> Dajcie znać w komentarzach, co na ten temat myślicie, okłamałem ich, czy ich nie okłamałem. A tymczasem szybki meeting.
Czemu akurat Elisona? A mega szybko ciało w ogóle padło.
Okej, um. Krychak, co to było?
Mm, co?
No jak to co? Ja sobie idę nagle tutaj w, koło office'a yy, wraz z Eliksonem, bo właśnie, bo czekam aż Elikson się właśnie uruchomi, a nagle Krychak przebiega i działa Eliksona.
A goniłeś?
Krychak jest full clear.
A goniłeś osobę?
No a kogo miałem gonić, gdzie widziałem dosłownie, jak zabijasz Krychaka?
Co? Jak Krychak zabija Krychaka?
Co?
Nie Eliksona, Boże. Czekajcie.
Ej, Krychak zabija Krychaka.
Kry... Powiem
Eliksona w sensie, tak? Eliksona.
No, ja się nie zabiłem.
Krychak jest full clear.
To?
Ehm,
Co?
No, Krychak jest full clear.
Pas się nawdychała czegoś.
Tak?
Jakby to jest...
Procenty z osiemnastki.
Co?
Co za jest?
<laughs> Dobra, nie, Krychak tak na poważnie jest full clear i e, Gawwik też jest raczej clear e, i mi śmierdzi Bober Van.
Ej, Gawwik, ufasz kwas, czy nie? Kwa- Chodzi o, o tego Krychaka.
No właśnie tak chyba nie za bardzo.
No właśnie, tylko jest taki mały problem, że tam była jedna jeszcze osoba, nie pamiętam kto, ale widziałem, że dosłownie przy Krychaku Elikson.
Znaczy ja, ja bardziej, ja chyba Tureta mogę z tej rundy wyczyścić jakoś, tak?
Co wam
Ale inne osoby...
Turety cię mogę wyczyścić chyba.
A.
Nie wiem.
No, żebyśmy razem w labie, co nie?
Chyba, że był jakąś nazwam. E, nie, nie było Meflinga, bo on był Meflingiem.
Gdzie było ciało?
No, przy ofisie.
A chwila, tak w ogóle to ciało jest dość świeże, bo ja patrzyłem witalski tam nic.
No, no bo ono, ja, ja dosłownie zgłosiłem ciało, jak ono upadało przez Krychaka, więc jakby.
A.
No niestety to Krychak nie był.
No bo nagle się tego... Nagle ja wybiega Elikson, on zabija i w tym samym momencie ja wybiegam z ofisa.
No Bejta nie zabiłeś, bo Bejta zabił Steve'ek.
No tak.
Znaczy mi się nie podoba, nie ufam kwas, dlatego że jak ja wskazałem wam impostora, to leciały te same argumenty, że to ja i teraz nagle to nie ja, więc jestem w stanie chyba się skłonić.
Nie, bo miałeś rację.
Ja jestem w stanie, ja jestem, Boże, ja chcę powiedzieć, że jest że jest trzy impostory.
Miałeś rację,
Czy impostorzy...
A w ogóle ile mamy impostorów?
Właśnie
No, jednego.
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 No to jest na Krychaka i na co to debatować?
Ja, jak nie Krychak, to kwas.
Nie, nie, nie głosujcie na mnie.
Nie no, skip, po prostu mamy jednego
Nie no, nie
Ja mam sprawę do załatwienia.
impostora, nie?
Nie tego Bobra.
Ja mówię, że to jest Bober.
Krychak, ale mnie nie zabijaj, okej, proszę cię.
Czemu nie?
Zabiję nikogo.
Gawwik.
Tylko
Gawwik, a gdzie ty teraz byłeś?
E, teraz...
Bo widziałam cię przy, przy lodziku, nie? I teraz właśnie idę tam i nagle zgłoszenie, więc to też było obok ofisu.
Turet, turet ochroń mnie.
E, tak, to prawda.
Dobra, nieważne.
Byłem tam pomiędzy elektrykiem a storage'em przy lodziku.
Tam, tam, tam Krychaka, o co chodzi?
Aha, okej.
Wolno Krychaka.
Eee, nie no, Krychak. Może on być, ale nie ma co go wywalać, zwłaszcza przy jednym impostorze. No i wiecie, moi drodzy, z tego meetingu możemy wywnioskować, ja pomyślałem sobie i miałem punkt zaczepienia, Krychak, że Krychak tutaj może coś kombinować i pasowało tutaj zebrać dowody. Ja jako transporter mogę tylko w randomowym momencie próbować się z nim zamienić i może coś się uda, więc stwierdziłem, że jeżeli Krychak jest podejrzany, to tutaj miałem, widzicie, radar na niego, on już mnie gonił, ja już musiałem uciekać. I ten radar, tak jak mówiłem na początku odcinku, zgasło światło, uratował mi cztery litery. On sobie poszedł gdzieś tam w stronę elektryka, więc mogłem sobie zamknąć się w specimenie bezpiecznie. Tutaj się jeszcze minąłem ze Steve'kiem i tutaj postanowiłem użyć teleportacji.
Yes, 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 yes. Yes.
No i tutaj mój punkt myślenia tak naprawdę. Krychak był oskarżony w poprzedniej rundzie, teleportuje się na ciało, ja już tu byłem pewny, niemal pewny, prawie na sto procent, że to jest Krychak. Pasowało to tylko udowodnić innym wspólnikom.
Dobrze.
E, dobra, no to ten zabił. Bober.
Bober?
No,
Bober zabił.
Eee, a co powiesz, Bober?
według mnie też to jest dobre.
Nie słychać cię, Bober.
A dobra, bo ja mam z tym deka takiego zepsutego. E, Okej, sprawa wygląda tak o, że Krychak e, bierze... Może naprawiamy te światełka w tym elektryku. I Krychak nagle bierze, próbuje albo zabić mnie, próbuje zabić mnie, a przypadkiem zabija wentyla, wentylatora. Przy okazji... No i próbuje teraz to zrobić na mnie, kiedy ja to zgłosiłem. No, dokładnie.
Ale mordo, mordo,
Krychak to nie jest.
Krychak nic nie powiedział nawet.
proszę cię.
Bo też mam coś do dodania, to może nie głosujcie od razu.
No ale to, Turet, chyba ty powinieneś widzieć, bo ty byłeś przed elektrykiem.
No,
Yy, tak, widziałem. W sensie nie wbiegłem tam do klatki, tylko do O dwa,
Ten.
A ja byłem...
bo rolę, na rolę polowałem.
On zabił, zabił i te, tepnęło mnie do specimena.
No właśnie, on nie zabił, tylko ty zabiłeś i zniknąłeś, escapista.
No właśnie.
Gawwik, co ty próbujesz? Nie, masz egzę na mnie teraz, czy o co chodzi?
Nie, no nie mam egzo na ciebie.
Ja nawet w specimenie w tej rundzie nie byłem.
Ej, nie no, ale taka prawda, no to jakby nie mogę być...
Dobrze, wygłosujcie, zobaczycie, że mam, pra- że mam rację. No.
Okej.
Nie.
to jest Bober.
No.
Wy specjalnie jesteście.
Nie jesteśmy specjalni.
Pożyjemy, zobaczymy.
No. No. Mm-mm. Mm-mm. No. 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 Hell no. No.
No! I refuse. No! No!
Mówiłem.
No i w tym momencie układanka zaczęła się układać, bo ja wiedziałem dalej, że to jest Krychak. Tutaj po prostu, wiecie, już z mojego punktu widzenia stało się to, że jeden postanowił zabić przy drugim i oskarżyć tego. I Krychak teraz dla reszty jest crewmate'em czyściutkim, a ja wiem, że on zabija. I ta gra by się skończyła, ale pamiętacie Steve'ka, którego pr- ja zagłosowałem i chciałem wyrzucić yy, przy pierwszej rundzie? Co był błąd i na szczęście się nie wywaliło. No i teraz wchodzi Steve'ek na białym koniu i ratuje ten odcinek i napis Wiktory.
No czemu mnie zabił?
Aha.
Eee, pytanie, kto w tym elektryku tam zabił?
Czemu, czemu ty mnie zabiłeś?
Krychak. Ja nie miałem okazji.
Steve'ek, czemu ty mnie zabiłeś?
No bo jestem szeryf.
No ale... Jak?
Czemu ty mnie na start zabiłeś?
No wiecie, no, czasami tak jest, że szeryf spanikuje, wyciągnie za szybko broń, no i czasem po prostu głowy lecą. I tym sposobem, nawet jakby się ta gra nie udało, ja miałem tutaj wytypowanych, ładnych tutaj zabijaków, ale Steve'ek z tym swoim zagraniem, killem w pierwszej rundzie i killem tutaj w ostatniej rundzie Krychaka uratował nam crewmate'em rozgrywkę, więc wyszło super. I teraz z takich tematów organizacyjnych zachęcam do subskrypcji tego kanału, bo lecimy po dwa tysiące, zostawiam jego komentarza i kciuka w górę. I najważniejsza rzecz, na kanale pojawia się ankieta, bo od września wracamy do kontentu. Teraz jeszcze w poniedziałek będzie jeden ciekawy odcinek drugiego września, a później wracamy do odcinków w każdy piątek i pro, tutaj ankieta będzie dotyczyła nowej godziny, czy zostajemy na godzinę szesnastą, czy jednak będziemy zmieniać godzinę. Trzymajcie się, cześć, miłego weekendu wspólnicy.